Dzień dobry Państwu, witamy w programie Sejmik na Ostro, w studio radna Platformy Obywatelskiej Anna Brok. Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, witam państwa.
No i na początek trudne pytanie, co Pani sądzi o wynikach wyborów parlamentarnych? Cieszy się Pani?
Znaczy, to jest pytanie raczej nie jest z kwestii trudnych, tylko z dziedziny przyjemnych, prawda?
Tak opowiedziała. O.
No rzeczywiście jest, jest duża radość z tego, że przede wszystkim kobiety się bardzo mocno zmobilizowały, że to, co się po prostu wydarzyło w ciągu trwania kadencji PiSu, po prostu kobiety tak to zdenerwowało mocno, że po prostu powiedziały dość. Nie, nie będzie tak, że ktoś będzie za nas decydować, my mamy swoje prawa, egzekwujemy je, jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami Polski i dbamy o nasze interesy.
Mhm.
Także tutaj bardzo fajnie, bardzo mi się podobał jeden taki mem, który krążył w sieci, że a ode mnie nic nie zależy, tam jeden głos. I w ten sposób wypowiedziało się, tak?
To nie był mem, to była wypowiedź pani Alicji Chybickiej sprzed paru lat.
No bardzo dobrze, no to w ten sposób wypowiedziało się osiem milionów osób, prawda? Więc myślę, że ten przekaz był bardzo silny, także gratuluję pani Alicji Chybickiej za tak dobre, taką dobrą wypowiedź, bo myślę, że ona uzmysłowiła faktycznie, że niby to jest tylko jeden głos, a jak bardzo dużo zależy od tego, że osiem milionów osób, które powiedziało sobie, a tam mój jeden głos, a jednak, jednak poszło i zagłosowało i zmieniło obraz polityczny naszego kraju.
To tylko doprecyzuję, że to chodziło mi o to, że parę lat temu pani profesor Alicja Chybicka w Senacie, w Senacie wyszła z jednego z głosowań i później jak się jej dziennikarze pytali, czemu nie głosowała, to powiedziała, że jej głos przecież i tak nic nie znaczy.
Tak.
To tak...
To nie, no to w takim razie to ja to troszeczkę cofam, ale w każdym razie niemniej to
<laughs> To pani cofa to, co pani powiedziała. Kobiety wzięły sprawy w swoje ręce.
niemniej właśnie takie powiedzenie, że ten jeden głos, ale w skali ośmiu milionów jest, jednak ma tą swoją wielką siłę.
Kobiety wzięły sprawy w swoje ręce, kobiety rządzą.
Mhm.
Dobrze mówię?
No, dużo kobiet jest.
No to kobieta...
Biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę, że kobiety stanowią ponad pięćdziesiąt procent naszego społeczeństwa, to jeszcze i tak jest za mało, ale i tak dobrze, że idzie to w tym kierunku. Kiedyś ja y, słyszałam taką wypowiedź jednej pani, y, która taki miała wykład na temat właśnie partycypacji kobiet w życiu politycznym, że w którymś z krajów zrobiono, y, znaczy generalnie robiono y, badania na temat szczęśliwości mieszkania w danym kraju.
Mhm.
Akurat w tym kraju, gdzie ten udział kobiet był bardzo wysoki, to ten kraj miał najwyższy poziom szczęśliwości. Ja myślę, że to wynika z tego, że <laughs> Ja to bardzo często pokazuję na przykładzie drogi, że jeżeli mężczyzna ma zaprojektować drogę, to od punktu A do punktu B, oś wyznaczona, krawężniki, koniec, kropka.
Tak.
Jeżeli, jeżeli na przykład kobieta, już tak troszeczkę tak obrazowo, jeżeli kobieta ma zaprojektować, to owszem, od punktu A do, do punktu B, oś wyznaczona, krawężniki, ale oprócz tego chodnik, a może po drodze ławeczka, bo będzie niepełnosprawny jakiś, albo osoba starsza szła odpocząć, a może zaraz gdzieś w pobliżu jakieś miejsce, plac zabaw, prawda?
Krótki przekaz, tak.
Czyli takie bardzo szerokie, cokolwiek z podjazdem dla niepełnosprawnych czy dla wózków, prawda?
Sklep z ubraniami.
I w tym momencie mężczyźni, którzy później kończą swoje życie polityczne, od których już tak, tak dużo nie zależy, okazuje się, że właśnie korzystają z tych wszystkich spraw, o których wcześniej pomyślały właśnie kobiety.
Czyli kobietą powinna być, yy, czy premierem powinna być, premierką kobieta w takim razie, czy jednak Donald Tusk?
Nie, proszę pana, no, ta osoba, która zdobędzie najwięcej głosów, prawda?
Donald Tusk. Czy kobieta?
Czyli w demokratycznych, demokratycznych wyborach.
Ale jakby pani miała wybrać, to kto?
No, tym, tym w demokratycznych wyborach wy, znaczy jest przewodniczącym ugrupowania na czele, na czele bardzo dużej koalicji.
Donald Tusk? No on nie jest kobietą. Ale może pani Monika Wielichowska, pani koleżanka z Dolnego Śląska, może ona by była premierką?
Jeżeli by się pan, jeżeli by, jeżeli by się pan, pani Monika zdecydowała, a pan Donald Tusk by ją wyznaczył, to jak najbardziej.
A, czyli jednak musi, no ale widzi pani, no to...
Ale bo jest przewodniczącym, bo jest przewodniczącym ugrupowania i, i wy, no wygrał, no wygrał w demokratycznych naszych wyborach.
No ale trochę więcej niezależności.
Także, także spokojnie, nie ma problemu. Myślę, że zresztą była pani, zresztą była pani, pani premier Kopacz, także tutaj nie ma jakiegoś, e, jakiegoś uzależnienia takiego, tylko po prostu akurat Donald Tusk ma największe w tym momencie poparcie, ma największe, przecież największym zaufaniem nie tylko swoich wyborców, ale również przedstawicieli koalicji, którą, która teraz e, będzie tworzyła rząd.
Czyli premierem będzie Donald Tusk, chyba że pozwoli komuś innemu. A, to prawda, była.
Także nie ma tutaj jakichś e, takich kwestii, które można by było.
Kobieta poczeka, żeby być premierką.
Być może, być może jeszcze, jeszcze w trakcie coś się może wydarzyć. Nie, nie można mówić, że <laughs> hop, zanim się nie przeskoczy, prawda?
Zobaczymy, jak będzie. Ja sobie troszeczkę dworuję, aczkolwiek oczywiście szanuję tutaj pani, pani opinię.
Tak.
Warto podkreślać rolę kobiet. Nie wszyscy to robią, nawet kobiety często tego nie robią. Trochę mnie to dziwi, szczerze mówiąc. Także cenny głos, dziękuję za niego. A co słychać w Sejmiku Dolnośląskim? Niebawem budżet. Poprzecie ten budżet? Jak to jest? Bo ja już się pogubiłem. Czy wy jesteście za, przeciw, dogadujecie się z PiS-em, nie dogadujecie się z PiS-em.
To znaczy tak, są wnioski.
Jak się dogadujecie, to przez ucho marszałka województwa, żeby nie gadać z PiS-em. To takie dziwne wszystko.
Są wnioski, poszczególne są wnioski, na przykład kiedy jest zmiana budżetu i, tak, i obojętnie, która, no, zarząd jak składa wnioski, są to wnioski o zmianie zmian odnośnie dróg i tak dalej, i tak dalej. I te wnioski przeważnie przechodzą jednogłośnie. Natomiast są wnioski, które, które składa Koalicja Obywatelska. I te wnioski nie są, nie są po prostu ujmowane, są odrzucane, a później wszystkie, wszystko to składa się na budżet.
Mhm.
Jeżeli budżet jest okrojony o nasze wnioski, no to w tym momencie no ciężko nam połowicznie No to połowicznie głosujemy, czyli jest osiemnaście do osiemnastu, tak? <laughs>
Czyli będzie problem z przyjęciem budżetu.
Zobaczymy, jak, jak marszałek się po prostu, czy, czy zarząd się też przychyli do naszych wniosków. Pamię-, proszę sobie przypomnieć, że w zeszłym roku praktycznie żaden nasz wniosek nie przeszedł. Żaden nasz wniosek, żaden nasz wniosek nie został ujęty. Czasami właśnie nawet na, ja na sesji e, nawet powiedziałam to głośno. Panie marszałku, pań, państwo się bardzo mocno staracie na tym, żeby niektóre wnioski, które z państwa strony wychodzą, je uzasadnić i bardzo mocno się staracie na tym, żeby wnioski, które od nas wychodzą, odrzucić, uzasadnić odrzucenie. Także, także to obrazuje po prostu, jakie było podejście dotychczasowe zarządu do, do naszych wniosków.
No ale teraz się na pewno zmieniło, bo wygraliście wybory. Znaczy wiadomo, że PiS wygrał, no ale summa summarum wygrała opozycja. Więc teraz raczej zarząd będzie chyba do was jakieś, tak sądzę, robił podchody nawet wręcz bym powiedział.
Ja czasami tak sobie, tak sobie myślę, że bezpartyjni samorządowcy są bardziej pisowcy od PiSu, ponieważ muszą bardziej wykazać przed PiS-em, że są po prostu godnymi koalicjantami, że tak powiem, prawda?
O,
Dlatego chociażby nawet... Ust- no, no niestety tak to wygląda chociażby w kwestii...
mocne słowa. Marszałek Przybylski się obrazi na panią.
Pan marszałek Przybylski swego czasu bardzo popierał i strajki kobiet i tak dalej. Teraz jakoś się sceptycznie, sceptycznie się bardzo do tego odnosi, a szczególnie do chociażby programu in vitro, in vitro, który jest bardzo ważny dla, dla...
No bo był w Platformie. No chyba nikt nie ma wątpliwości.
No dokładnie, a nawet biorąc pod uwagę to, że bezpartyjnych samorządowców jest w zarządzie województwa trzech członków, a z PiSu tylko dwóch, czyli de facto i tak bezpartyjni, tak zwani bezpartyjni mają e, większość, prawda? Czyli mogliby przegłosować, gdyby marszałek miał tą wolę, to by po prostu była.
Mhm.
Ale widać ta e, siła tych dwóch jest nad marszałkiem dużo większa niż ta trójka bezpartyjnych samorządowców, chociażby właśnie kluczenie z tym in vitro. Cały czas nie ma po prostu pieniędzy na in vitro, jest jakieś tam programy profilaktyczne, prezentacje, pogadanki, że na zasadzie no, leczenie, leczenie niepłodności, niepłodności poprzez pogadanki, poprzez prelekcje i tak dalej. Tylko metody naturalne, nic więcej.
Ale jak to, to nie, bo przepraszam, <laughs> przepraszam, że się śmieję, ale są pogadarki o tym, żeby...
<laughs> No to, no to, no, no, to, no to prawda, no.
<laughs> Ale, ale jak to, to jest program, program jakiś, nie wiem, do, do, do samorządu województwa, że są te pogadanki?
Tak, tak, to teraz określony był niedawno, y, chyba siódmego bodajże, czy ósmego.
To, w sensie jak? A to ksiądz je prowadzi, czy kto? Ale kto, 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 ale jak to wygląda? Bo pierwsze słyszę, czyli co, spotykają się kobiety w świetlicy jakiejś, tak?
Są programy.
I, i, i ktoś...
Nie wiem, dopiero jest ogłoszony konkurs, ogłoszony do, tak, do dwudziestego drugiego można składać wnioski.
Aha, to dopiero będzie. Ale to nie będzie duchowny tego prowadził, tych zajęć.
A jeżeli duchowny, no dlaczego pan chce wykluczyć?
Nie, nie, no to nie, no.
<laughs> Nie, to jest to skierowane do jednostek samorządu terytorialnego na właśnie profilaktyka leczenia chorób.
<laughs> Może mieć, może się znać.
Profilaktyka.
Mhm.
Ale profilaktyka to nie jest leczenie, czyli tak jak mówię, no prelekcje, pogadanki, uświadamianie i tak dalej, prawda?
Ale jak można uświadamiać kobietę, że jest o, o bezpłodności? No, to, to, no, ja tego nie rozumiem. No przepraszam, że tak dopytuję, takie głupie to mi się wydaje trochę, no.
No to, no to myślę, że to nie do mnie to pytanie, tylko do pana marszałka, do, do wicemarszałka, do zarządu województwa, prawda? Jeżeli no jest teraz następne pieniądze, tam ponad, ponad milion złotych chyba jest przewidziane na to, żeby no kolejne działania zmierzające, zmierzające do tego, żeby uświadamiać pary, jak drogą naturalną dojść do potomstwa, prawda?
Ale zaraz, to nie, przepraszam. Czyli, czyli zamiast pro, programu in vitro to będą się spotykać w jakimś tam miejscu i będzie ktoś mówił o, o tym, żeby, nie wiem, na randki chodzić, bo ja nie, nie, nie rozumiem, jakby...
Tak. No, na to, na to wygląda. Wie pan, to są też ważne rzeczy, żeby była profilaktyka, uświadamianie i tak dalej, i, ale to jest, to jest ten etap, który pary, które mają problemy, już mają za sobą.
Bardzo. No właśnie, przecież to ludzie, którzy, kobiety, które chcą mieć, przyjąć
To już mają za sobą. To już, to już osoby, które, których jest zdiagnozowane, że, że te metody już nie pomogły, więc, więc in vitro jest jedyną nadzieją.
i wiedzą, że in vitro jest jedyną nadzieją. To na czym będą polegać te spotkania? To jest sorry, że jak panią atakuje, bo to wiem, że pani tego nie wymyśliła, ale mi się to w głowie nie mieści, szczerze mówiąc.
No to, czy ten pan i ta pani, no i tak dalej.
No, no,
Nie? No, no proszę pana, no, no tak jak mówię, nie do mnie te pytania. Jest marszałek odpowiedzialny za, za pion zdrowia, pan, pan marszałek Przybylski, który to wszystko y, firmuje. Myślę, że tutaj warto zaprosić i się dowiedzieć. Może, może zaprezentuje, jak ma wyglądać taka pogadanka. Może.
niesłychane, nie, to przepraszam, że bo trochę zaatakowałem panią, a to nie pani to wymyśliła, ale pani też, jak rozumiem, też jak i ja jestem trochę, może nie oburzona, ale tak no, zdziwiona.
No, no, no.
No może trochę oburzona też. No dobra, zostawmy to, bo, ale, ale zapytam o to, bo to jest naprawdę jakieś dziwne, dwudziesty pierwszy wiek, jego trzecia dekada i coś takiego, no.
<laughs> Zostawmy tak. No, znaczy ja powiem panu w ten sposób. Ja rozumiem, na przykład jest ugrupowanie PiS, które generalnie jest przeciwko tej metodzie ze względów ideologicznych i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, no to są, no nie muszą przecież członkowie czy wyznawcy, nie muszą przecież tej metody korzystać, ale jeżeli są osoby, które, dla których jest to jedyna możliwość, to nie przeszkadzajcie, pozwólcie.
Tak, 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 dobra.
Pozwólcie.
Nie chcę się denerwować. Pani lubi Michała Jarosa?
Bardzo.
Jak bardzo?
No bardzo, bardzo. Znam go wiele lat już. Jeszcze jak byłam starostą, przyjeżdżał do mnie do... do, do...
Czyli uważa go pani za swojego lidera?
No jest, na, jest naszym liderem, wygrał, wygrał demokratyczne wybory w naszym, naszym regionie. Stoi na czele ugrupowania, które we Wrocławiu zdobyło bardzo dużo głosów i w ogóle dolnośląskim.
Czy jest pani sobie wyobrazić, w stanie wyobrazić lepszego prezydenta Wrocławia niż Michał Jaros?
Proszę pana, ja sobie mogę wyobrazić bardzo dużo, bardzo dużo.
Ale pasuje pani taki prezydent Wrocławia?
Dlaczego by nie? Przecież pan, przecież pan, pan Jacek Sutryk, kiedy startował na prezydenta, też pasował, prawda?
O!
I zrobił dużo bardzo...
I już nie pasuje.
Dlaczego mnie pasuje?
No to...
Ale może są, może są kolejne, następne, lepsze pomysły i, i
O! O! Odważnie pani mówi. Nie boi się pani, że panią teraz nie, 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 nie zwolnią z pracy, bo pracuje pani trochę u Sutryka, można by powiedzieć.
no po, po części, ale na tak, na tak niskim stanowisku, <laughs> że to naprawdę nie jest, nie jest.
Czyli za karę nikt pani nie, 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 żeby nie było, że przeze mnie pani z pracy wyleci, no.
Nie, wie pan, ja, ja zawsze szanuję swoją pracę i, i, i to jest dla mnie bardzo ważne, natomiast nie jest to jakieś tam stanowisko, które nawet de facto do mojego wykształcenia pozwoli, że ja mam i wykształcenie techniczne, ekonomiczne, prawne, i M B A, i, i najróżniejsze, i bardzo duże.
To czym pani się we wrocławskich mieszkaniach zajmuje? Bo ja myślałem, że pani jest tam kimś ważnym.
<laughs> No niestety nie jestem nikim, nikim ważnym, jestem na, na, na jednym z niższych stanowisk, ale, ale, ale bardzo lubię swoją pracę i, i
To ciekawe, a to czemu się pani tam zgodziła pracować?
to ze względów też rodzinnych. Także tutaj nie, wolałabym nie wnikać w te kwestie.
Dobra, czyli prezydentem Wrocławia, gdyby pani mogła głosować, to na kogo pani na prezydenta Wrocławia zagłosowała? Bo pani nie mieszka we Wrocławiu, stąd ten, to nie wymagam odpowiedzi, na kogo pani zagłosuje, no bo to...
No, no wiadomo, jeżeli, no je, jeżeli, jeżeli na przykład pan Jacek Sutryk, pan prezydent nie, nie uzyska poparcia, nie będzie, tak jak poprzednio, przecież był naszym wspólnym kandydatem, uzyskał poparcie, no to no, znaczy uzyskał nasze poparcie i, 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 i został prezydentem.
Mhm. Wspólna sprawa.
No dlaczego taki scenariusz też może się powtórzyć, ale jeżeli się nie powtórzy, będzie inny scenariusz. Oto o, oczywistym jest, że jeżeli jestem, należę do, jestem wieloletnim członkiem Platformy Obywatelskiej, no to w tym momencie no, nasz, nasz kandydat oczywiście będzie też moim kandydatem, chociaż i tak do końca, bo ja akurat nie głosuję we Wrocławiu.
Ale może pani wspierać. No, no dobra, ale pani jest odważną kobietą, bo kurczę, tutaj szczerze mówiąc, to rzadko który polityk, polityczka Platformy Obywatelskiej tak ostro by się wypowiadała.
Tak, oczywiście. No, jest sejmik, jest sejmik na ostro.
Jest sejmik na ostro, więc są ostre wypowiedzi. No to proszę jeszcze kolegom z partii i koleżankom powtórzyć, żeby też byli, brali od, od pani yy, przykład, jak być odważnym w wypowiedziach.
Wie pan, czasami odwaga nie popłaca, <laughs> prawda?
No czasami nie, ale pani mało zarabia, tak?
No.
Więc się pani nie martwi.
Proszę jeszcze raz?
Pani mało zarabia, więc się pani nie musi martwić, że panią z pracy wywalą.
To nie, to nie, nie, nie. Ja, ja bym bardzo prosiła, żeby nie łączyć tych, tych, tych kwestii, bo
No jak nie łączyć? No Jacek Sutryk zatrudnia mnóstwo przecież polityków Platformy Obywatelskiej, z pani klubu nawet kilku. No.
panie redaktorze, no to, to są troszeczkę pytania takie nie, niezwiązane.
A ja nie pytam, ja stwierdzam fakt.
No, no to twierdza pan tak. No.
No, no to przecież panią zatrudnia Wojtka Bochnaka.
No jestem we Wrocławiu, mieszkam, mieszkam, znaczy yy, pomieszkuję, bo, bo generalnie mieszkam na, y, normalnie w Głogowie mieszkam i tam jest, y, tam jest moje środowisko i stamtąd pochodzę.
A.
Zresztą piękne miasto, zapraszam.
Głogów, tak.
Tak, y, miasto, które było przecież y, w czasie wojny zburzone praktycznie do zera, rozebrane do, do zera, cegły wyjechały na odbudowę innych miast.
Do zera, no. Huta Głogów piękna.
Zdrowo tam jest.
Znaczy inaczej, huta jest jedną, jedną z największych w Europie hut i e, rzeczywiście kiedyś była problemem, jeżeli chodzi o zatrucie środowiska, natomiast K G H M mnóstwo pieniędzy włożył w, w to, żeby, żeby emisja była jak najmniejsza, strefa ochronna huty była wokół wyznaczona, ale tak dużo elektrofiltrów najróżniejszych pozakładano, łącznie z tym, że odzysk siarki i tak dalej.
Tak? O. O. Mhm. No, no.
Więc teraz wpływ na środowisko huty jest naprawdę na, na tyle już zmniejszony, że zmniejszyła się również strefa ochronna huty.
O, to nie wiedziałem, proszę, panie specjalistko tej huty, dobrze wiedzieć.
Tak.
Nie, nie, bo ja słyszałem, że, że słyszałem, no ja żyłem w takim przekonaniu, że tam po prostu prawie, że się umiera na stojąco w Głogowie przez tą hutę.
Nie, absolutnie. Proszę mi wierzyć, że, że we Wrocławiu w, czas, w czasie, kiedy wszystkie kominy pracują pełną parą i jest smog, to, to Głogów naprawdę w porównaniu do Wrocławia ma bardzo dobre powietrze.
No dobra, stawiamy tutaj kropkę.
No.
Dziękuję pani za żywiołową, bardzo, bardzo fajną, ciekawą rozmowę. Anna Brok, radna wojewódzka, wojewódzka Platformy Obywatelskiej z Głogowa, pomieszkująca we Wrocławiu. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Tak, dziękuję również, dziękuję ślicznie, do widzenia. I jeżeli już mogę, ponieważ jestem z Zagłębia Miedziowego, pochodzę, sama mam stopień górniczy, więc wszystkim górnikom z okazji zbliżającego się Dnia Górnika życzę samych dobrych rzeczy i tyle zjazdów, ile wjazdów i, i wszystkiego dobrego.
Proszę. Przyłączam się do tych życzeń. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Pozdrowienia dla braci górniczej.
Do widzenia.